Cześć Koziorożce, to jest Wasze czytanie ogólne na lipiec dwa tysiące dwudziestego. Jest to rozkład ogólny, w związku z tym nie z każdym musi rezonować. Może zdarzyć się tak, że akurat w tym miesiącu będzie rezonował z Wami Księżyc, Ascendent, Wenus, czy jakaś inna planeta, która jest mocno w Waszym kosmogramie obsadzona. Dlatego też warto ten kosmogram zawsze sobie sprawdzać. Link do kosmogramu macie podany na, pod, na samym dole pod opisem, przepraszam, pod filmem, na samym dole opisu pod filmem. E, oczywiście z takim opisem warto się zapoznać, warto również zostawić łapeczkę w górze w celu wyrównania energetyki między nami. A jeżeli ktoś ma jakieś indywidualne pytanie do kart, tak jak powiedziałam, więcej informacji znajduje się pod filmem, takie konsultacje składamy mailowo, mailowo udzielę Wam <clears throat> także więcej informacji. Gdybyście pragnęli powrotu czytań partnerskich na kanał, również możecie dać mi znać o tym w komentarzu. A już teraz, koziorożce, zaczynamy Wasz e, rozkład ogólny na lipiec dwa tysiące dwudziestego. Zobaczmy, kochani, co dla Was. Jaką energetyką jesteście opisani przede wszystkim w lipcu? No właśnie, i ta e, karta nam się, kochani, pojawiła, tak? Odwrócona ósemka kielichów. Co to jest odwrócona ósemka kielichów? To jest nieodchodzenie ewidentnie od sytuacji, która przede wszystkim nam, e, słoneczka drogie, nie służy. Dlaczego to jest tak trudne? Co tutaj jest wyzwaniem? Dlatego, bo może z, e, do Was komunikować, mm, komunikuje się z Wami człowiek, tak? Komunikuje się z Wami człowiek, może być człowiek toksyczny, ten człowiek nie chce e, odejścia. U podstawy tej sytuacji jednak jest uwolnienie sił zła i do przyszłości odchodzi podejmowanie decyzji. Natomiast ktoś tutaj usiłuje Was przy sobie zatrzymać. Taką sytuację widzę. Czasami energie się wymieniają, więc to może być tak, że jednak Wy komunikujecie się z człowiekiem, kurczowo się go trzymając, a on niestety z Wami już nie chce być. Dobra, tutaj mamy trójeczkę kielichów. W najbliższej przyszłości trzeba, kochani, uważać. Jeżeli macie więcej niż jedną osobę, na pewno trzeba na to uważać, bo tu nie macie dobrej energetyki na przyszłość. Ale niestety jest takie zagrożenie, że człowiek, z którym utrzymujecie relację, nie jest wobec Was uczciwy. Tu macie układ e, trójkowy obecnie. Wasza siła w tym miesiącu, ok, jest dziewiątka buław. E, z otoczenia jest nieodwzajemniona miłość, więc przyjrzyjcie się relacjom, w których jesteście, bo mm, pokazuje się to mm, w odwróconej ósemce kielichów jako relacja, od której nie odchodzicie, która nie jest odwzajemniona, która Wam nie służy. Nadzieje i obawy, no właśnie, a tu cały czas myślę, że ta nadzieja jest na komunikację z tym człowiekiem, albo Wy po prostu kogoś nie kochacie, a ktoś nie chce Was opuścić. Też tak może być, energie zawsze się wymieniają.
Wynik tego czytania to jest konieczność podjęcia decyzji. Widzę, że tutaj jest więcej osoba niż jedna, którą jesteście romantycznie zainteresowani lub po prostu z którą wchodzicie tutaj w interakcję. Do takich przede wszystkim jest to osób i widać mocno też trygon ognisty, strzelca, lwa bądź barana. Z takimi osobami najmocniej będzie, em, będzie to czytanie rezonowało. I widzę, kochani, że jest komunikacja w lipcu. Tego możecie się spodziewać, więc jeżeli chcieliście faktycznie uwolnić się od pewnego człowieka, no nie ma definitywnego z tych e, energii zakończenia mm, relacji, ale oczywiście dużo będzie zależało mm, od Was. Dwójka monet nawołuje do tego, żeby wyruszyć w konkretnym kierunku. To tak troszeczkę jakbyście już jedną z dróg wybrali, natomiast temat no nieustannie się powtarza i błędne koło zatacza swój krąg. Dlaczego? Dlaczego ten kurczowy wpływ tutaj jest tak silny? Czy to jest tylko i wyłącznie przez tą e, komunikację? No właściwie, kochani, nie wiadomo, o co tutaj chodzi, nie wiadomo, co jest też takim silnym przyciąganiem, że jedno do drugiego ciągnie, chociaż raczej to jest tylko i wyłącznie z jednej strony, bo z otoczenia jednak jest miłość nieodwzajemniona, tak? Ehm, Wiecie co, ale może być tak, że po prostu dany człowiek do Was wraca, bo chce pewne kwestie wyjaśnić, dlatego że tu jest wiele niejasnego. Kiedy chciałam sobie dopowiedzieć tą sytuację, no mamy ewidentnie kartę Księżyca, tak? Mm, oczywiście któraś ze stron tutaj ma złudne nadzieje na to, że będziecie razem e, w relacji i no tutaj dalej też dosyć taka energia kłamliwa, więc pozostawanie razem w tej relacji będzie mocnym oszukiwaniem siebie nawzajem. No słuchajcie, e, z początku zapytałam się, czy pragniecie czytań partnerskich, ale tutaj widzę typowo mm, rozkład na relacje partnerskie, kochani, ja nie mam wpływu na to, co ja przyciągnę, więc żeby też nie było tego typu komentarzy, że dlaczego ja na przykład mówię o pra- nie mówię o pracy w danym rozkładzie, a wy tego oczekujecie. No nie mogę powiedzieć o czymś, czego nie widzę w kartach. Tutaj widzę akurat e, taką sytuację. Możliwe, że to faktycznie ktoś e, po Was przeżywa stratę, żałobę, jest załamany, ale tak jak powiedziałam, energie po prostu się wymieniają. Kochani, jest tutaj sytuacja też trójkowa, czyli więcej niż jedna osoba jest w to wszystko zamieszana, ale uważajcie, w jakie wy relacje wchodzicie w lipcu, przede wszystkim na trygon ognisty. Panowie muszą uważać na kobiety.
Jest tutaj mm, prawdopodobieństwa przyciągnięcia relacji z kobietą, która jest po trudnym związku, która została potraktowana nieuczciwie i niestety, ale może też to przekładać się na Waszą relację, tak? Układ trójkowy. I tutaj dalej, jak sobie to wytłumaczyłam, no zbyt wiele mm, egoistycznego wpływu, zbyt wiele skłonności do krytyki, do dążenia też do władzy, tak? Mm, bardzo dużo kłamstw, bardzo dużo oszczerstw, bardzo dużo niestety nieuczciwości. Dlaczego? Co jest tego e, przyczyną? No słuchajcie, ewidentnie zdrada, układ trójkowy, więcej niż jedna osoba. I tu trzeba wybrać w konkretnym. Ja nie wiem, czy to wy jesteście w jakimś trójkącie, czy ktoś przed wami to ukrywa. Może to przed wami ukrywać, bo zobaczcie, tutaj jest księżyc. Więc też wyjaśnijcie to wszystko sobie do końca. Jeżeli, słuchajcie, to do was ktoś wraca wyjaśnić pewne sprawy, bo na przykład no nie byliście uczciwi, mieliście kogoś jeszcze w stałym związku, a to był tylko romans. No tutaj ewidentnie w tych energiach prawda musi już wyjść na jaw, żeby też wszystko mogło energetycznie szczęśliwie się, się zakończyć, ale wy siłę w tym miesiącu macie. Natomiast jest jakiś despotyzm, cynizm, krytycyzm. Bardzo mocno to odczuwam. Nie musi to być was samych, nie musi to być w tej osobie, bo może być też tak, że jest tutaj po prostu toksyczny partner, tak? W tym całym układzie trójkowym jest gdzieś toksyczny partner, który energetycznie bardzo mocno oddziałuje. Dlatego tak ważne jest, żeby zakończyć tą relację z toksycznym partnerem do końca, bo ja widzę, że ktoś nie odchodzi. Nie ma też miłości z otoczenia. Nie wiem, czy chodzi to um, o relację właśnie osoby, którą jesteście zainteresowani, czy to też ta osoba nie odwzajemnia waszego uczucia, natomiast taką e, energię z otoczenia widzę i ta osoba nie odchodzi. Ta osoba boi odejść się, nie wiem, albo to jesteście wy, albo to jest osoba, którą jesteście zainteresowani, ale ewidentnie nie ma odejścia, strach przed odejściem od osoby, która nie kocha. Tutaj może być jakiś silny, despotyczny po prostu wpływ. Ale u Was jest nadzieja na um, relacje, ale niestety może to być utracone. Jest niestety, kochani, małe prawdopodobieństwo, że osoba, którą jesteście zainteresowani, faktycznie zrezygnuje z relacji. Ona no, może nie tyle, co nie chce, ale raczej po prostu boi się em, taki krok wykonać. I ta relacja pozostanie jedynie romansem, ale powiem Wam szczerze, że wpływ tej osoby trzeciej, no, jest bardzo silny i jeżeli podejrzewacie, że to nie jest tylko i wyłącznie układ dwójkowy, a jest zamieszany w to ktoś jeszcze, no trzeba na pewno, kochani, w lipcu to sobie wyjaśnić. Dużo despotyzmu, dużo e, egoizmu, jakaś taka trzecia energia, która nam się tutaj do wszystkiego miesza. No tak jak powiedziałam, układ e, trójkowy, strach przed zmianą, strach przed odejściem. Tutaj też widzimy utraconą szansę na relację między Wami. No wynik jest rycerz buław, czyli to nie jest energia stabilna na pewno do budowania związku. Jest tutaj z tych energii małe niestety, kochani, prawdopodobieństwo. Pamiętajcie, że to jest tylko i wyłącznie rozkład ogólny i gdyby ktoś z Was chciał się upewnić, ja oczywiście zapraszam Was do konsultacji indywidualnej. Możecie nawet mailowo e, zapytać mnie, mm, potrzebuję tylko da- Waszej daty urodzenia. I wtedy, kochani, zobaczymy, jak sytuacja wygląda, bo to jest ogólne, więc wiadomo, e, z częścią koziorożców to rezonuje, ale może to rezonować z koziorożcami, które jedynie mają księżyc, tak, w tym znaku, czy też ascendent, także wiecie, nie musi to być do Was, no ale jeżeli czujecie, że tak jest, najprawdopodobniej tak jest. Tutaj ważne, aby pracować ze swoją intuicją. Ym, No dobrze, no przyciągnęłam taką specyficzną sytuację faktycznie na układ trójkowy i tu po prostu ktoś nie odchodzi od toksycznego partnera. Niby została podjęta taka decyzja, ale nie była na tyle silna i stabilna, bądź po prostu któreś z Was nie pozbierało się na tyle, aby zbudować coś nowego. Bo tu niby jednak jest uwolnienie od tej siły zła, tak, i tego, co, co toksyczne, a z drugiej strony jako wynik nadal mamy rozdroże i nadal nie wiemy, w którym kierunku podążyć. Więc ja zapytam, czy tu jest taka szansa w lipcu, żeby do końca już rozprawić się mm, z sytuacją trójkową. Czy tu jest w ogóle chociaż cień szansy, cień nadziei na to? Bądź pozytywny, kochani. Bądź pozytywny. E, szansa oczywiście jest, ale jeżeli wasze nastawienie będzie wystarczająco pozytywne. Anioły zachęcają do zachowania przede wszystkim pozytywnego nastawienia, ponieważ taki sposób patrzenia na życie nada rozpędu realizacji marzeń. Przyspieszasz spełnianie się własnych snów poprzez bycie wdzięcznym, poprzez bycie pewnym siebie. Może się wydawać, że do czasu zrealizowania Twoich planów jest jeszcze długa droga, ale wkrótce zauważysz znaczny postęp i nie trać nadziei, gdy droga od marzenia do ich spełnienia jest krótka.
Czyli tak, kochani, szansa na to jest, ale bardzo dużo zależy od Waszego nastawienia. I modlitwa uzdrawiająca od Michała Archanioła teraz. No, korzystny wynik. Dziękuję za wyklarowanie sytuacji, która jest idealna i sprawiedliwa dla każdego, kogo dotyczy. Czyli widzicie, jest szansa na to, że jednak ten człowiek się, mm, jest cień nadziei na to, że jeżeli przede wszystkim, bo tu jako wyzwanie jest komunikacja, więc jeżeli przede wszystkim wyjaśnicie to wszystko, skomunikujecie się, jest szansa, że faktycznie dojdzie do korzystnego wyniku, sprawiedliwego wyniku, tak? E, dziękuję Archaniele Michale za pomoc w zaufaniu oraz podtrzymywanie mojej wiary. I także, kochani, Wasze wewnętrzne wskazówki są rzeczywiste, są godne zaufania, także polegajcie przede wszystkim na swojej intuicji. Dziękuję Wam serdecznie, Koziorożce, i do usłyszenia w następnych przekazach.